Cześć, witajcie. Takie pytanko mam do Was. Pamiętacie tego wariata? Jest to jeden z najnowszych nożyków trapezowych wielofunkcyjnych od Toughbuilda. To dziś pokażę Wam młodszego brata. Młodszego brata dla porównania. Tak wygląda. Zobaczcie. I zobaczcie, jaka jest różnica. Oczywiście gabarytowo się różni, ponieważ mamy różne funkcje i tym podobne, ale dziś skupimy się na takiej wersji podręcznej, lekkiej i porównamy ją z najnowszym modelem od DeWalta, ponieważ Milwaukee niestety takiego modelu podręcznego nie mam. Mam tylko wersję właśnie tego typu albo z magazynkami. Więc przynoszę, przynoszę DeWalta Ostatnio było na kanale odcinek o tych nożach, o nowej serii noży trapezowych od DeWalta, na pewno kojarzycie. I to jest taka wersja najlżejsza, najbardziej uboższa, czyli nie ma tu żadnego magazynka, jest po prostu nóż. I tutaj również Toughbuilt wypuścił taki fajny model. Na pewno Wam wyskoczą kody, jak to się nazywa. I on też jest pusty, znaczy pusty. Eee, no bez żadnych bajerów, co nie? Czyli po prostu nóż, ostrze, nawet nie ma magazynka do ostrza, klips do paska, opcja zaczepienia, oczko jest i tyle, i tyle. I podobnie jest w DeWalcie, również jest oczko, jest klips do paska i jest ostrze bez żadnego magazynka, bez niczego. I dziś skupimy się na tym takim porównaniu przy okazji z tego, że mamy nowy model. Najpierw zaczniemy od nowego modelu. Jest to model kompaktowy oraz lekki. Jego gabaryty są naprawdę niewielkie, ponieważ po złożeniu nasz nóż ma zaledwie dziesięć przecinek dwa milimetra. Gruby jest na około siedemnaście milimetrów, a po rozłożeniu z ostrzem ma zaledwie piętnaście centymetrów. Więc to jest taka malutka, podręczna kosa. Ale zobaczcie, już mam tutaj opcję podcinania kabli lub linek lub czegokolwiek. Bardzo fajny temat. I tutaj jednocześnie możemy trzymać. Jednocześnie możemy trzymać, co bardzo precyzyjnie możemy używać naszego noża. Kolejny temat, na przykład jaki nie jest w DeWalcie, no to mamy tutaj kąt blokowany. Też bardzo fajna opcja przy na przykład laminatach. Za-, zaczepiamy końcówkę hakowo, czy na przykład przy papie bez żadnego problemu możemy właśnie, yy, użyć. Więc bardzo fajna opcja. Również mamy tą opcję szybkiego otwierania, szybkiego zamykania, tak jak na przykład w DeWalcie czy w, czy w Milwaukee Fastback. I tutaj w DeWalcie chodzi to bardzo płynnie, ale posłuchajcie sobie, jak chodzi w Toughbuildzie. Praktycznie tego nie słychać. W ogóle tego klika, co nie? Tutaj w DeWalcie to jest takie charakterystyczne szarpnięcie, klik, ponieważ DeWalt jest w pełni praktycznie cały aluminiowy. Chyba, że to, nie, no wstawki też są aluminiowe. A Toughbuilt, tutaj już mamy temat taki, że ta obudowa jest z kompozytu jakiegoś, pewnie z A B S-u albo z czegoś, a reszta jest metalowa, więc tutaj taka jest różnica. Waga, właśnie, waga, to będzie ciekawy temat, bo sam nie wiem, które jest lżejsze.
Ale mi się wydaje, że Toughbuilt jest kapkę lżejszy. Odpal, mm, o, L, L cztery. L cztery, <laughs> odpal. Um, jest, zero. sto jeden gramów. sto jeden gramów ma nasz Toughbuilt, a DeWalt nie pamiętam. sto osiem. Więc tutaj waga jest nierówna, nie, nie, nie jest jakaś tam bardzo różna, ale gabarytowo, gabarytowo już troszeczkę się różni, ponieważ jak dobrze pamiętam, to DeWalt ma dziesięć przecinek osiem, dziesięć przecinek siedem długości, a tak Toughbuilt, jak mówiłem, ma dziesięć przecinek dwa. Po szerokości podobnie, po grubości DeWalt cięższy, ale po rozłożeniu już, jeżeli chodzi o rozłożenie, no to tutaj już ta różnica, no już jest spora. To już jest spora, bo DeWalt z ostrzem ma siedemnaście przecinek dwa milimetra, tak jak mówiłem, a Toughbuilt ma piętnaście przecinek dwa, piętnaście przecinek jeden. Jak przyłoży się, to i piętnaście będzie miał. Więc tutaj temat jest porównywalny. Jeżeli chodzi o zamykanie, no to tu czy tu jednakowo to działa. Toughbuilt zauważyłem, że on się sam nie domyka do końca. Dopiero trzeba docisnąć albo ewentualnie zrobić tak. O. Po złożeniu jeszcze raz nacisnąć i on wskakuje. W DeWalcie jest troszeczkę inaczej, od razu cały się kładzie, ale z tego względu, że DeWalt nie ma kąta tutaj, co nie? Nie ma tutaj opcji ustawienia kąta, jest tylko na prosto. Więc taka jest różnica, dlatego tutaj ta w buildzie troszeczkę to inaczej chodzi, ale mamy blokowany kąt. To jest bardzo fajna e, sprawa. Tak jak mówiłem, kolejna kwestia tutaj w porównaniu, to mamy opcję na linkę. Możemy ciąć linkę. W DeWalcie nie możemy ciąć linki. Nie mam jakiejś linki. Na przykład mamy linki. W Toughbuildzie możemy, zobaczcie, zrobić ciach. Zrobię to na zbliżeniu, żebyście zobaczyli. Zobaczcie, mogę zrobić ciach. A w DeWalcie już nie, nie mogę zrobić ciach. Muszę robić ostrzem, co nie? Więc tutaj bardzo fajna opcja, również do zarabiania kabli. Z braku laku kabelek też zarobimy, co nie? Bez żadnego tam jakiegoś większego e, problemu. Klips. Klips do paska. Tutaj klips uważam, że w DeWalta, mimo że odstaje, to moim zdaniem ten klips jest o wiele wygodniejszy niż w Toughbuildzie. Chociaż w sumie jak wkładam je do... Czekajcie, muszę je porównać.
No nie, mi się wydaje, że DeWalt jest fajniejszy do wyciągania, bo on tu ma taką zapadkę, jak łapiemy za, wyciągany za klipsa, to lepiej wychodzi niż Toughbuilt. Ale tutaj Toughbuilt ma większe oko, więc możemy sobie jakąś tam y, lineczkę albo parakorda pyk zaczepić, będzie nam lepiej to wychodzić. Ogólnie DeWalt, y, DeWalt, Toughbuilt moim zdaniem lepiej leży w dłoni, ponieważ jest kapkę grubszy. Jest kapkę grubszy, niewielka to jest różnica w grubości, ale ogólnie Toughbuilt lepiej leży w dłoni. Zobaczcie. Ja się zamknąłem, jego nie widać. DeWalta zamykam, on od góry wystaje, od dołu wystaje. A w Toughbuildzie jestem w stanie praktycznie cały zamknąć, co nie? Więc tutaj taka różnica moim zdaniem jest troszeczkę o, odczuwalna. No i wejście na, e, na podtrzymanie paluchów. W Toughbuildzie jest tylko standardowo tutaj troszeczkę przyżebrowane, a w DeWalcie mamy po całości, co moim zdaniem w DeWalcie jest najlepszy plus, ponieważ jak w razie W jakby nam się paluch zsuwał, no to mamy dalej ząbki. W Toughbuildzie mamy tylko takie szersze miejsce i jak się z niego zsunie, no to lecimy po ostrzu, co nie? Więc taka y, troszeczkę y, różnica. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no moim zdaniem tutaj DeWalt jest o wiele lepiej wykonany. Y, Toughbuilt, y, nie wiem czy widzieliście na przebitkach, przyszedł mi y, tutaj taki, jest tutaj rozjechany na boki, szczerze mówiąc. I z tego co oglądałem amerykańskie YouTube'a, to każdy model, który widziałem na zbliżeniu, był tak samo wykonany. Więc tutaj no spasowanie no nie urywa dół, ale też tam tragedii nie ma, więc być może tak ma być. Kolejny temat to luz. Luz na e, ostrzu. No wiadomo, w każdym, no, w każdym nożu trapezowym będzie ten luz. Zobaczcie, tutaj w DeWalcie jest luz. Jest to spowodowane, żeby to płynniej pracowało. E, w Toughbuildzie też jest luz, ale mi się wydaje, że w Toughbuildzie jest sporo więcej ten, tego luzu. Ja próbowałem to dokręcić, mam śruby dokręcone na maksa, a luz się nie zmienił, więc tutaj jeżeli chodzi o ten luz, moim zdaniem tutaj jest o wiele kapkę yy, większy. Takie jest moje yy, osobiście zdanie. Zobaczyłem jeszcze jednego mojego trapeziaka.
Jest to pierwszy trapeziak składany, jaki yy, był w moim posiadaniu. Taki ładny. Już go malowałem kilka razy. I to jest trapeziak taki, takiego typu. I on ma jeszcze taką blokadę. O, patrzcie, pyk. I on się blokuje. Bardzo fajny do karton gipsów. Bardzo go lubiłem, yy, ponieważ bardzo szybko z kieszeni wyciągałeś, chlap jedną ręką otwierałeś, ciąłeś płytę, zamykałeś z zamkniętymi oczami, odkładałeś go na miejsce, co nie? No i tutaj to jest takie o. Można powiedzieć, że bardzo duże porównanie gabarytowo jest. Ale ten jest o wiele cięższy, ale ten jest też ciężki, bo on jest w pełni stalowy, co nie? Ale też bardzo fajny. Też bardzo fajny yy, nożyk, bardzo go lubię. Yy, kolejny temat to ostrza. W DeWalcie standardowo ostrze się otwiera, pyk, od góry wyciągamy. W Toughbuildzie się naciska, tutaj się naciska i ostrze wyciągamy. Oczywiście ostrza pracują z ząbkami, więc tutaj prawdopodobnie większość ostrzy będzie pasować, a nawet zobaczymy, zamienimy. Mamy tutaj oryginalny DeWalta, może Toughbuilt się nie obrazi. I włożymy je tutaj. Zobaczymy, czy pasuje. Pasuje. Dobra. DeWalta pasują, to i będą reszty pasować. A tutaj włożymy Toughbuilda, zobaczymy, czy pasuje. Pasuje. Dobra. Zamienili się miejscami. Więc tak to wygląda w tym temacie. Zobaczę jeszcze na stronę producenta, czy tam coś producent jeszcze e, mówi o tym Toughbuildzie. Jeżeli chodzi o zakup, ja zakupywałem na domitech kropka p l, więc jeżeli chcecie, to zapraszam Was. E, spoko cena jest. Nie wiem, jak jest teraz, e, w chwili nagrania, ale zaraz wejdziemy. Zobaczymy. E, wchodzimy do mitech kropka p l i proszę bardzo. Już patrzymy. On kosztuje siedemdziesiąt cztery złote na dzień dzisiejszy na Domitechu. I tutaj, co tutaj mówi nasz producent? Konstrukcja z blokadą ostrza, możliwość zablokowania głowni pod kątem czterdziestu pięciu. To, o czym mówiłem, bardzo fajna opcja. Po czterdzieści pięć stopni możemy zablokować nasze ostrze. Przyrząd do zdejmowania izolacji lub cięcia. Przecinak do drutu. Przecinak do drutu. Gdzie mamy przecinak do drutu? O, to mnie teraz tutaj zaskoczyło. Gdzie tu jest przecinak do drutu? Klips. Otwórz, yy, otwór do przewleczenia linki. No to jest. Klips jest, ale przecinak do drutu.
Gdzie tu jest przecinak do drutu? Czyżby to by był przecinak tutaj, na tych ząbkach? O tutaj, że się wkłada drut i robi się tak chlap. Być może, dajcie znać w komentarzach, bo to pierwsze słyszę, a nie widziałem na, na filmach. Yy, I tyle. I tyle. Tutaj piszę sto dwa gramy. My ważyliśmy, miał sto jeden, więc spoko. Materiał aluminium i tworzywo sztuczne. Aha, dobra. No i tak jak mówiłem, dziesięć centymetrów ma, jak jest zamknięty. Mhm, otwarty piętnaście i pół. A ja liczyłem piętnaście i siedem. Dobra. Czy tam piętnaście i dwa. To praktycznie to samo. Dobra, tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie, czy waszym zdań-, zdaniem warty swojej ceny, czy nie warty, czy, e, jakościowo lepszy w porównaniu do DeWalta, czy na przykład do Milwaukee. Ja nie mam Milwaukee, więc się nie, tutaj nie odniosę, e, do tego kompaktowego Milwaukee Fastbacka, ale jeżeli macie, to dajcie znać w komentarzach. I tyle w temacie. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Zostawcie łapkę, suba oraz komentarz i do następnego. Cześć!